Siemano widzowie, z tej strony Michał i dzisiaj będziemy grać w Pet Simulator X. Tak, ja już się tutaj trochę, no, rozmnożyłem, zrobiłem dużo rzeczy. Tylko nie wiem, jak się stąd wydostać. <laughs> Dajcie mi sekundkę, dobra? Teraz powinno wszystko działać. <laughs> Zobaczymy, czy wszystko działa. No nawet nie widzieliście moich petów na razie. Ale wam pokażę moje pety. Dobra. Patrzcie. 46 trylionów. Tutaj mamy Rainbowa, który ma 6 trylionów Rainbowa. To jest dobry pet. A tutaj mamy już słabiackie. No jakieś, nie wiem, fajne są nawet. Dobre, co nie? Tutaj mamy te nasze słabiackie jaja. Telepierdniemy się do lepszego świata. A wy w tym czasie możecie dać lajka, suba, póki się ten świat ładuje. Minął czas. Tutaj będziemy robić opening jack dzisiaj tych jaj pięknych. One są fajne. Musimy sobie dropnąć tego ciasto. Uwaga. Owca. Owce się czasami przydają do tradowania się. No, przydają się naprawdę. Rainbow? Tam było napisane rainbow. Rainbow. Czekaj. Nie, dziwne. O, tutaj. To też jajo jest dobre. Co jest? Na ile jego było szans? 2%. O kurde. Jesteśmy 33 w topce. Uuu, tego dobrego dropnęliśmy. To już będziemy mieć ich dwa. One są ponoć bardzo dobre. No może nie tak dobre, ale no jednak robotę trochę robią. Spróbujmy tego otworzyć. Czekaj. Ja chcę tego 32%. No. Uwaga. To jest on? Tak, to jest chyba on. Tu jest.
No, to jest on. Czekajcie, widzowie. Co to jest? Polecam te jaja, przy których teraz stoję. One też się przydają. I te jaja też polecam. I tamte, które przed chwilą otwierałem. One są fajne, naprawdę. No, Rainbow Fish. Rainbow. Może się, widzowie, potradujemy. Co wy na to? The best 6 jestem. Noob. Nie chcę się ze mną wymieniać, jak ja jestem taki słaby. <laughs> Lily. Wymieniamy się z Lily. No, całkiem dobre. 18 trylioników, a to jest legendary. Epic. Epic. No to za Epika mogę ci dać to. To. No i to. Co ty na to? No co, chyba się opłaca. Nie, to ja to kasuję. Za tego jednego? No nie wiem. Czekajcie. Nie, chłopie, co ty gadasz? Tego mogę ci dać. A, dobra, to ci dodam tego. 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 Fisza. Tego mogę ci dać. Tego. I tego. Do minus. No dobra, masz. Albo poczekaj, poczekaj, muszę coś. No, teraz się zgadzam, bo ten mi się pet podobał Wiktorowi i chciałem mu go dać. Ale dobra, nie chcę, to nie. Bartoszka. Nie, no nikt się z... Omar. Nikt się ze mną nie chce tradować. O, dobra, wymieniamy się.
No. Za co chcesz się wymienić? Kurde. Dobra, nie, nie to nie. Idziemy sobie do Trading Plazy, bo mamy Trading Plazę. Tam się powymieniamy za coś. Trading Plaza. O, bo ja potrzebuję diamenty, żeby sobie kupić bank, to napiszę. Please diamonds. Please diamonds. No chłopy, dajcie mi diamenty. Dajcie mi. Wytradujcie się za diamenty. Kurde, oni mnie nie widzą. Oni udają, że mnie nie widzą. Kurde. Tak mnie to wkurza. Nie no, oni nawet nie zwracają na to uwagi. Juk. Juk. Please diamonds. Please diamonds. Juk. No. Ile mi dasz diamentów? No gadaj. Ile mi dasz? 10 tysięcy? Dobra. To za 10 tysięcy mogę ci dać tego. Zgadzasz się? 10 tysięcy? Tego? O kurde, dobra. Czekaj. A nie, co ja robię? Ja nie wiem, co jej dać za 100 tysięcy. Nie wiem, to się opłaca. Fisza. Dawaj fisza. Mogę ci jeszcze dać tych moich słabiaków. Za 200? No weź. Poczekaj, za 200. Nie no, Juk. Fajne mi dałaś. Juk. Jezus. Z nimi się nie da tradować. Idę do no wiecie, Trading Plaza. Trading Plaza. Idę, bo tam się ludzie fajnie wymieniają za fajne rzeczy. Dobra, kliknąłem. To Plaza. Robię cięcie małe. No i widzowie, wróciłem. Włączamy Trading Plaza. Dopiero. I już jesteśmy.
Dobra. Kto chce się tradować, napiszę please diamonds. L, S, D, I, A, M, O, N, D, S. Please diamonds. Kto mnie widzi? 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 Kurde blade ci ludzie. No nie, no nie, no zwędleję. P, L, S, D, I, A, M, O, N, D, S. O, czekaj, ten się ruszał. No nie, no, oni na tych deskach są. To nie fair. No babo, widzisz mnie? Kurde. No, widzisz? Kurde. No dobra, nie, z nimi się nie da. Ja bym potrzebuję diamenty dużo. No co chcesz? Bot 4, coś tam, coś tam. Ja potrzebuję diamenty. Bocie jeden. Czekaj. O, tutaj jest jakiś Polak. P, L, S, D, I, A, M, O, N, D, S. Please diamonds. Widzisz to? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Jezus Maria, to mnie tak denerwuje. Nie, no oni sobie mogą latać na deskach. P, L, S, D, I, A, M, O, N, D, S. No dawaj. No jeju, czemu nikt za diamenty nie chce się wymieniać? LOL. Szukamy by. Gdzie jest? No nie wiem, na przykład tego se. Brawlin. Nie, no naprawdę, poważnie. No. Pokaż, co masz. Ja mu tylko pokazuję, żeby się tradował. Dobra, co się stało? Może zagramy sobie w... Kto mnie zaprasza?
<laughs> Nie wiem, na przykład Brookhaven. Zagrajmy sobie w Brookhaven, bo no wiesz. Brookhaven, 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 Brookhaven. Zobaczmy na czat, czy ktoś tu coś pisze z Polski. Nie. Do jakiego domu by się tu tepnąć? Nie wiem, nie wiem. Ja jestem policjantem oczywiście. Czekajcie na desce. Czekaj, przygotuję sobie moje rzeczy, które zawsze noszę. Telefon. Swait. To. Oczywiście, że to. Pieniążki. To. Kartę też noszę. I kartę do banku, bo jestem policjantem. No wiem, że nie ma napisu, bo to się zapisuje na jeden dzień. Ja szukam złodziei. Wiem, że mogę mieć auto, ale nie chcę mieć auta. Ja szukam, nie wiem, jakiegoś Polaka albo Polki. Hu. O kurde. Szukamy Polaka Zosienka. Gdzieś słyszałem o takim graczu Zosienka, że to jest cheater. Szukamy cheatera. Szukamy domu Zosienki. Czekajcie. Dom se kupimy tu. No nie, no nie wytrzymuję. Dom taki. No. Jeszcze sobie zamkniemy. No. Podgłośnimy. Jadymy. Hu. Kto to tutaj jest? Kto to tutaj jest? <laughs> Jak ucieka. <laughs> XD. Co to jest? Co to jest? Widzicie to? <laughs> Co to było? Ojej. O dobra, pokażę wam trik z huśtawką. XD, XD.
<laughs> To jest ten trik. A, znam jeszcze taką fajną rzecz. Kto to? <laughs> Gonimy złodzieja. Przestępca. Kto to? Czekaj. Muszę zobaczyć na jej nick. Kto to jest? Czekaj. Ej, pokaż! No, kim ty jesteś? <laughs> Kurde. <laughs> XD. XD. Czekaj. Polska. P, O, L, S, K, A. Polska, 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 Polska. No chłopie. Babo, Polska. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Polska, Polska. Nie, no nie. Ona mnie może zabić. P, O, L, S, K, A. Polska, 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 Polska. No babo, tutaj jestem. Polska, Polska. Polska. Polska, Polska. P, O, L, S, K, A. Hu. No nie no. Nie wierzę. Polska, Polska. Ślepy. Babo, ty mnie widzisz? Dobra, nie, nie, nie. Ręce. Łapy do góry. <laughs> Giwerę, nie chcę jej dać giwery. So I love you for Sunday. No nie, no, jak ją dogonić? Kurde, rower jest szybszy. Jak to możliwe? Jak do tego doszło, nie wiem. Szukamy gracza Zosienek. Dawaj, szukamy Zosienki. Ja chcę cheatera, bo ja go sobie dodałem, Zosienkę. I ona gra teraz. Tylko nie wiem, kto jest Zosienką. Julia. Julian. <laughs> O, bierzemy kajdanki. Zaaresztujemy ją. Tylko ja nie wiem, jak się komuś daje kajdanki. So I love you for Sunny. No dobra. <laughs> <laughs> XD. Czekaj, tego. Mogę cię zabrać. Czekaj, tepniemy. Gdzie jest nasza chałupa? 22, 22. Kto to? O. No nie, uciekł mi. <laughs> Cause I love you for Sunday. Dobra, tepnijmy się do niej. Czekaj, ona... Ja wiem, co ona chce. Ona chce to. <laughs> Cause I love you for Sunday. Ja, zniknęła, dobra, fajnie. Włamujemy się do chałupy. Kurczę. Jest w ogóle ktoś w domu? Nie no dobra, wychodzimy z tego, bo to jest słabe. Widzowie, pewnie macie pytanie, kiedy będziemy robić roller coaster dalej. No, skończymy go, jak z Oskarem go skończymy. My idziemy na Pet Simulator X. Pokażę wam sztuczkę na Pet Simulator X, bo mam. Mam taką sztuczkę. <laughs> Pokażę wam, jak. Nie no nie. Nie mam żadnej sztuczki, bo jaką mam mieć? Czekaj. Pylsy. Ty i amy on d sy. Please diamonds. Widzisz to, widzisz to? Chłopie, widzisz mnie, bo ja potrzebuję diamenty. No nie no, dziad mnie nie widzi. XD no. XD no. No kurde, dziad. Jak on się nazywa? Bo chcę go. Chcę go mieć. To jest on? 3A. No, XD. Czekaj. O. <laughs> Bala, bala, bala. Bili, bili, bili. <laughs> Ej, przecież ja go zaprosiłem. Czemu on nie chce? Please, please, please. Czekaj, napiszę mu please. Please, please. No chłopie, please, błagam. Please. Dobra. No nie no.
Do Trading Plazy chłop chce wejść. Ale chłop jej nie ma. Chcesz wejść do Trading Plazy? Please. No please, please, please. No błagam, dajcie mi diamenty, diamont. Please, please, please. Kurczę. So I love you for Swindy. <laughs> Chłop co ma? Jakub. Jakub chce mi dać rainbowa. Co? Jakub. Jakub, przestań. Jakub, daję ci zapłatę. Mam nadzieję, że się będzie opłacać. Dam ci ufolutka, dam ci ślimaka. Dam ci... O, Dominusa. I mogę ci dać też tego Rainbowa. Chcesz? Chcesz? No dawaj. Traduj się. Chyba że chcesz jeszcze jedną owcę, rybkę, to i to. Albo nie, bez przesady, bez przesady. To, co ci mogę dać, to jest moja oferta. Ja, Wiktor, Wiktor! Czekaj, Polak. P, L, S, D, I, A, M, O, N, D, S, P, O, L, S, K, A. Please, Diamond Polska. Wiktor, please. Please, Diamond Polska. Yeah. Jest on w ogóle, Wiktor? Wiktor, jesteś? Nie ma. <laughs> On by mi... O. Tylko daj mi diamenty, bo ja nic innego nie chcę. <laughs> Co jest? Co? Niemożliwe. Niemożliwe, ja go muszę zaprosić. Kto to był? To był chyba... Czekaj! Masz! Hej, Polska!
Chciałem kupić bank. H, C, I, A, Ł, M, K, U, P, I, C, B, A, N, K. Chciałem kupić bank. Dzięki, chłopie. Co mi jeszcze dasz za darmo? Chciałem kupić bank, chłopie, dziena. A to nie, a to nie. Nie, nie, nie chcę. Co? Za darmo? No dobra, jak chcesz dać, to daj. Yeah, co za chłop. Czekaj, napiszę mu, chciałem kupić bank. H, C, I, A, M, kupić bank. Ale łatwo. Chciałem kupić bank. No przeczytaj to. Idę kupić bank. Dzięki, chłopie. Jesteś fajny. So I love... Czy jestem ciekaw, czy to trzeba mieć miliardy? Nie wiem. O, dobra, tutaj może nam wypaść huge cupcake. Dobra, nie ma huge cupcake'a. Nie ma. Szkoda. Szkoda, że nie ma huge cupcake'a. <laughs> Huge cupcake'a. Ojeju. Mam bank! Dobra. Czekaj. Ustawienia. Aha. Czekaj. Nie tu, nie tu. Sorry, sorry. Back. Gdzie to jest? Ile trzeba? 40 milionów. A to mnie nie stać. To mnie nigdy nie będzie na takie coś stać. Chłopie. Co ty gadasz w ogóle? Czekaj, wypłać. Płaćmy sobie tyle. 20 tysięcy. Dobra, więcej. Czekaj. Co jest?
7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Płaćmy sobie tyle. Tyle, ile mamy. Dobra. Widzowie, my się dziękujemy na pół. Mówiłem. Nara.